Nie zazdroszczę, tylko mówię, co czuję, bo kurczę, no ja to śledzę od siedmiu lat, widzowie. No i może też oglądacie mnie długo i tego Rafonixa. Eee, tu nie ma co zazdrościć. Ja myślałem, że jak piszecie wrócił na YouTube'a, to będą streamy. On będzie streamował codziennie dla dziecka, zarabiał dla swojej pięknej blondynki. Będzie kurczę odkładał, żeby dziecko wychować do szkoły prywatnej, żeby go nie wyśmiewali, czy jej nie wyśmiewali, że jej stary to Marcin K., patologia, który no, no wiadomo co robił. Ale niestety Rafonix jest cieniem samego siebie, jest osobą bardzo poważną, nie lordozą, tylko wyprostowaną i liże dupę każdemu. I on jest tam pionkiem. To nie jest jego kanał. On nie wrócił na YouTube'a. On jest tam zwykłym pionkiem. Prawiczkiem. Ogólnie.
Onyx widać, że on w ogóle z ludźmi rozmawiać nie umie, ciągle zawstydzony, nie wie, co powiedzieć, wpłacił trzy złote.
No o, o. Tak! Tak! Bo on jest kurde manipulowany, rozumiesz to?
Nie wiem, po co Gola go tam wziął.
Ale patrz, wyczytałeś mi z głowy.
Chyba żeby go pocieszyć, że już na fejmie nie zawalczy i skończony jako streamer jest po pięćset widzów ma.
No. Dobra, ja nie mówię o sobie. Ja może jestem zjebem, może jestem debilem, może jestem chory psychicznie, może jestem kłamcą, może jestem fasem. Nie mówię o sobie. Ja patrzę na Rafonixa jako neutralna osoba, teraz jako widz. To nie jest powrót Rafonixa, tylko spróbowali wykorzystać ostatki jego fejmu, czyli jego resztki, żeby coś stworzyć. On kiedyś był znany z tego, że potrafił coś fajnie skomentować, powiedzieć, pocisnąć, ale on teraz jest: o, powiedz coś do mikrofonu, ale beka, o Jezu. I wiecie, o co chodzi? Oni robią sztuczne, sztuczny śmiech jego osobą i wykorzystują go. Ten Wojtek Gola i tak dalej jest, no, wyko- wykorzystywany jest i tyle. Mam to w dupie, jeździ po Polsce. Ale dobrze, Rafonix, życzę ci naprawdę, no, miliona złotych, kurczę, miliardów, zdrowego dziecka, pięknej żony, którą masz, do końca była z tobą, aż umrzesz, czy ona, wspólny grób. <laughs> Słuchaj, mnie to, mnie to obojętne, kurczę, ale, ale jak cię dupa. Bo widzowie pytają, co o tym myślę i nie chcę już o tym więcej mówić. I to jest moje zdanie. Więc nie piszcie, że Rafonix wrócił na YouTube'a, bo on nie wrócił, tylko Wojtek Gola, Stifler i tak dalej zrobili nowy kanał, w którym Rafonix występuje jako osoba wytresowana jak pies i jest dodatkowo twarzą tego nowego kanału Chudy Byk, czy tam Chude Byki. I tyle. Nie mówcie, że on wrócił, bo on nie wrócił. To nie jest powrót Rafonixa. Sami wiecie, jakie powroty były, moje czy jego. To były streamy, to było picie, to były infolinie, pociski, znajomi. Mówiłeś, co czujesz, przeklinałeś kiedyś, tak? To nie jest powrót. On jest tam pionkiem i na tym kończymy temat, bo Jacek wróci mama.
Bajeczny stan, niecny plan, zielony gran. I nie mów, że
Nie wrócił, nie wrócił, on nie wróci. Wrócił na Twitcha? Gdzie jest?